Witam was, z tej strony GlaD z kanału TreecrowTV. Witam w kolejnym odcinku mojego Let's Play Medal of Honor Spearhead. Tak, to będzie totalna masakra. O Boże, co tu się będzie działo? Dobra, zaczynamy. Dzień dobry. Alarm, wszystko, Niemcy się wkurzyli na nas. O ty mendo, no jak to przeżyłeś? Okej. Czołg! Zdychaj! Tak jest. O Boże. Na prawo czołg, dobra. Tak jest, świetnie. O kurde. Masakra, po prostu masakra. Jedź, prowadź, prowadź! O Boże, jak ty prowadzisz? Jak ty prowadzisz, no? O, Superman, nie, to Niemiec. O Boże, to ja pierdzielę. Jak wszystkiego do nas napieprzają. O kurde. Nie wiem, gdzie strzelać. Nie wiem, gdzie strzelać. Ale oni chyba wiedzą. Dobra, wieżyczka. Jest, tak jest. O nie, no, trafił z nas bazuki, no. Nie wesoło. Tylko się pojaw, tylko się pojaw na horyzoncie, nie? Już. No kurwa! Nie no, musimy zacząć jeszcze raz. Od checkpointu. Ach, cholera jasna, no. Nie ma szans, żeśmy to przeżyli teraz. Dobra, możecie nas zabić. To jest po prostu misja na farta. O, dobra. Zaczniemy sobie od checkpointu. Dobra, jesteśmy tutaj. Okej. Napieprzamy. Po prostu misja albo się uda, albo się nie uda, nie? Zależy, jak będzie komputerowi się będzie chciało trafiać w nas. No widzicie, teraz nas nie trafi z tej bazuki. Mam pełno HP. Pełne HP, no. Ja pierdzielę. Wysłowić się nie umiem. Chodź tu, chodź tu. No kurwa! Jak prowadzisz, no? Ja pierdolę. Nie lubię tej misji naprawdę, no. No kurwa! Nie mogę trafić, no.
Przerąbana ta misja jest, naprawdę. Okej. Trafiać w czasie jazdy to jest naprawdę. Cały czas trzęsie tym wozem. Nie lada sztuka, no. No chodź tu, traf go. O, w mordę. Okej. Kolejny. Okej. Świetnie. No traf w niego, błagam, no. Cholera jasna. Okej. Jest nieźle. Jak na razie zapiszę. Okej. O Jezu, kto w nas strzelił teraz, no? Czołg. Kurwa, no. Przejebana misja. Ale się nie poddajemy. O kurwa. No widzicie, teraz jakoś kurde więcej potrzebowałem trafić ten.
Left flank!
Ja pierdzielę. No teraz nie strzelił znowu czołg, no. Ech, chyba koniec. Tak, koniec. Biegną nasi. O Boże, ale przejebana misja. A jaka będzie następna? To będzie totalna masakra. Ale nic. Trzeba się przez nie przebić. Uch, Boże, tu to będzie dopiero rzeź. Święta. Jak miło.
This is the best and worst cup of joe I've ever had. Don't know how the Krauts stomach this stuff.
You ought to try their cigarettes. A toast to Sergeant Barnes. Thanks for the weapons and the chow.
Ma się rozumieć, nie?
Hey, Shaney, how ticked do you think Jerry's gonna be when they hear their supplies got hijacked?
Oż, kurwa. No nie no. Niemcy rozpoczęli Sylwestra, kurde chyba. Pieprzone szwaby, no.
No i musimy niestety czekać, no. Póki nalot nie przejdzie. Szybko, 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 szybko. Może się... Nie, nie uda się. O, dobra, udało się.
Barnes, the captain's hit. Get back there and find a medic. Hurry!
Aha, dobra, ale mów do mnie, a nie w pole. Dobra, kapitan najwyraźniej dostał i musi iść po medyka. Wysłali frajera, czyli nas, po medyka, który jest na końcu naszego obozu. I cały czas, co chwilę, nie cały czas, są naloty, jak widzicie. Cholera jasna. Nie, to będzie nudna misja. <clears throat> O Jezus, znowu? Dobra. Oż kurwa. O Boże, no widzicie, no i tak w kółko, no będziemy musieli, no niestety. Ale jest apteczka, widzę apteczkę. Szybko, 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 szybko. Okej. Ach, kurde. Ogólnie te misje są przejebane teraz. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Do okopów, już. O dobra, udało się, świetnie. No i teraz to tylko gra, ale wyobraźcie sobie tak w realnym świecie, nie? To kurde sranie w gacie po prostu. O, w mordę. O Jezus. No Sylwester na całego, no. Zaraz Niemcy z szampanem przyjdą. Okej. Dobra, chowamy się. O, kurde. Chowaj się, chowaj. Nie wiem, do czego celujesz. Masz fajny karabinek. MP44. Dobra. Szybko, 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 szybko. O, już pierwsze trupy. Chodź tu. Chodź tu.
Lead the way.
Okej, no i spróbował. Nie, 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 nie. Dobra. Zapieprzamy. Znowu.
Pepper's hit! Hang on a second!
Idioto, zostaw go. Zostaw go, no. O!
I've done all I can for him. Let's go.
Przejęliśmy jego karabinek. Świetnie. Dobra, ale ten ma więcej naboi. Kurde, kiedy to się skończy? Dobra, i jeszcze! Dobra, idziemy, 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 idziemy. Szybko, szybko, szybko! Oj, nie, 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 nie. Chodź tu. O Jezus, jaka nudna misja, nie? A dopiero później będzie, się zacznie. Kurwa. No nie, no ich posrało chyba, no. Ja pierdzielę. O co się oni tak wkurzyli, no? Że rozpieprzyliśmy kilka dział, zabiliśmy no, paru ich żołnierzy. <laughs> Kurwa. No za często te naloty są, no. Ech. O, jestem w medyku. Przejąłem twoją duszę. Ty tam w spodniach nic nie masz. Zresztą co mnie to interesuje? No kurwa! To godzinę tam będę szedł. Już nikogo nie ma, jest dwóch gości i oni tak napieprzają, jakby nie wiem, cała armia tutaj była amerykańska. Szybko, szybko. Dobra, pierdzielić HP. Gdzie jest medyk? O! Szybki jesteś. Okej, lecimy dalej. O, jest apteczka. Świetnie. Przeszedł po nim, no, zajebisty jesteś.
Don't worry, guys! The captain's gonna make it!
Świetnie. Kapitan wyjdzie z tego. O kurwa. Zaczyna się. Dobra, zapiszemy.
Here they come! Hold the line! Hold the line!
Idziemy. Napieprzają. Okej. O, w mordę. Raz. Dwa. Okej, jakoś idzie. Ale napieprzam. O, wycofali się. Świetnie. Dobra, zapiszemy.
Sergeant, get down the line and find a bazooka!
Don't let that tank get through!
Okej. Chyba teraz będą atakować.
Infantry, left flank!
No, tak jak myślałem. Lewą flankę atakują. O, w mordę, ile ich tu jest? Kurwa mać. Ten idzie i kurde. Kulawo, ale idzie, świetnie. Nie pozwólcie im. Okej. Ja pierdolę. Okej. Jeszcze idą? Boże. Szybko, szybko, szybko. Hopa. Trafiłem w niego? Mam nadzieję, że tak. Jeszcze raz. Okej, szybko weźmiemy naboje. Atakują kolejną flankę. Naboje się kończą. Kurwa mać. Zapiszemy. Jak oni przedostaną się przez naszą linię obrony, to koniec, po prostu koniec. O, w mordę. Rozpieprz go, rozpieprz go, świetnie. Kurwa, co ja zrobiłem? Kurwa. Nie pozwolić im się przedostać. Chodźcie, chodźcie. Kurwa mać. No już się przedostali. Nie no, przejebana misja, naprawdę. No i kurwa, co ja mam zrobić, no jak czołg jedzie i mam kurwa co, jednocześnie pilnować linii, oni sobie nie dają radę, no. Kurwa, kolejni idioci, no. Boże. Ja pierdzielę, no. Kurwa mać, no. Świetnie, napieprzać ich. O, teraz jakoś dobrze idzie. Dobra, nie będę się czaskał, tylko od razu.
Okej, co tu idzie? Kurwa mać, no! Musiał przeładować w tym momencie.
Cease fire! We did it!
Udało się? Uff! Zajebiście. Zajebiście po prostu. Ile ja już nagrywam? Nie wiem. Święta rano! O Jezus, dobra.
All right, boys. It's now or never. Brown, you go left with Foster, Drake, and the others. Hatcher, you're on that 30 caliber. Take Benson, Verona, and a small squad and hook right over the pass. Barnes, you and I'll take the squad straight up the middle. Find cover and wait for my signal.
Okej, dobra, tutaj skończymy, bo już chyba nagrywam dość z 20 minut co najmniej. Nie wiem ile. Ale to jest ostatnia misja. O, już się rozpoczyna demolka. To jest ostatnia misja. Kurwa, drugiej misji. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku mojego Let's Play Medal of Honor Spearhead. O Jezus Maria, pieprzone szwaby. Kurwa, w kolejnym odcinku wam dokopię. Dobra, trzymajcie się, na razie.